Witam was w ten jesienny poniedziałek, kochani. Ja się wyspałem. Nie wiem, co widać. Ogólnie dzisiaj mnie czeka znowu, jak się uda. Praca tak do pierwszej, 1:30. Przepracuję trochę, jutro tak samo. I będę miał to z głowy. No ogólnie wyspałem się, nastrój jest dobry. Jezus, dzisiaj jest cieplutko, bardzo ciepło się nad nie spodziewałem o tej porze. To miało być lekko chłodnawo. Tu nad w cieniu jest bardzo ciepło. W ogóle, no, prawie bezchmurnie jest. No co, wczoraj ogólnie było dziwnie troszkę, bo pojechałem na jedną stację benzynową, tak jak wczoraj vloga nagrywałem. I na tej stacji benzynowej ta maszyna od tankowania gazu była wyłączona. No dobra, nie? Spoko, zdarza się. <laughs> Jadę na drugą stację, która jest oddalona o, nie wiem, prawie 20 km. No, nie wiem dokładnie. A tam z drugiej strony wyszedł defekt, czyli też coś nie tak z maszyną. Ja pierniczę. No dobra, no. <laughs> Takiego pecha miałem, to pojechałem dalej. Tam akurat mi się udało zatankować, ale był duży ruch. I musiałem sobie trochę poczekać na zatankowanie. Idziemy dalej. Mogę. Idziemy dalej. Powitałem się. W sumie też się ze mną przywitali. Ja jako pierwsi. A no. Ludzie tutaj są różni. Przeważnie mega sympatyczni. A ja sobie idę tak właśnie ubrany. Naprawdę. Ja myślałem, że będzie chociaż minimalnie chłodno. A tu nic. Dobra. Wiemy, że jest pięknie, że będzie ładnie. Można dzisiaj szaleć. Dobra, kochani, to nie przedłużając, do jutra.